Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Grand Theft Auto San Andreas Design Your Own Mission. Dzisiaj misja pod tytułem Zniszczyć Illuminati. Lecim. Mam nadzieję, że tutaj FPS już znowu nie będą mi świrować. Dlaczego ja muszę to nagrywać w Frapsie? Ja naprawdę zrozumcie, że Action mi nie łapie San Andreas. Jeżeli ktoś ma ból dupy, za szybko aż napisy są. Ciężarówka jedna się zbugowała. No właśnie. Duża grupa ludzi wierząca w szatana opanowała pustynię Las Venturas. Prosimy nie wychodzić na zewnątrz, dopóki sytuacja się nie uspokoi. Styl Illuminati, jakie szatańskie gówno będzie władało światem? O nie. Kilka minut później. O, teraz się FPS ogarnęły. Naprawdę, to jest koło fortuny z tymi FPS-ami. Jakieś niedowiarki prędzej świry, które wierzą w zło, opanowali pustynię. Trzeba ich zatrzymać, zanim przejmą całe San Andreas. Co robimy, muchacho? Dobre pytanie. Włamujemy się do bazy wojskowej, którą oni przejęli. Tam podobno powstają klony. Więcej opowiem wam na miejscu. Teraz do roboty. Zabierz rzeczy ze sobą i ruszaj w drogę. No i gitara siema. Teraz wszystko działa dobrze. Wsiadaj do samochodu. Zmieścimy się wszyscy. Tak, to jest Oceanic, czy jakoś tak się to nazywa. Mniejsza o to. Jedź pod przejętą bazę wojskową. Mhm. O, dobra, siadają. Dobra, dwóch muchachos, jeden ziomek z Grove Street. Jedziemy tam... Gdzie? Gdzie my tam jedziemy? A, na bazę wojskową. No spoko. Oczywiście klimat zimowy nadal jest. No jeszcze mamy zimę. Znaczy, kiedy to ja nagrywam, czyli w sobotę, tak napieprzyło teraz śniegu, że jestem zły. No i wam też przypominam, że mam fanpage na Facebooku, więc polecam wam tam polubienie go, żeby być świeżo z informacjami, w razie czego jakby odcinka nie było w tym dniu, to bym wam wyjaśniał na fanpage'u, dlaczego nie ma odcinka. No ostatnio w piątek nie było odcinka, bo no tak szczerze nie chciało mi się renderować, bo to renderowanie jednego filmu teraz mi zajmuje jakieś półtora godziny aż. Półtora godzin. Jakiś doktorek wyszedł. Bądźcie ciszej, bez rozkazu. Ej, jakieś pipki weszły na nasz teren, klony na nich. Pipki, kuźwa, mamy przejebane. Mamy przejebane. Spieprzać mi stąd. Jakie fajne!
Proszę więcej RPG-ów w misjach, please. Mogę się teraz pobawić RPG-iem. Co to? <laughs> Ale fajnie się bawi. Ale się fajnie się bawi. Fajnie się bawię tym RPG-iem, wiecie co? No co? Teraz po nim. Gitara. Huch, przeżyliśmy. Chodźmy do głównego wejścia. No chodźcie do głównego wejścia. Jezus Maria. Teraz będę sobie siedzieć w tym oceaniku wywalony, nie? Sam muszę misję robić, jak zawsze. Okej, tak. A, musimy tam iść, nie? No, okej. Oczywiście RPG-iem idziemy. No co, najlepsza broń. Tu, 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 tu. Mam nadzieję, że raczej film nie będzie później taki ciemny, bo YouTube strasznie przyciemnia te. Cholera, jest zamknięte. Poszukaj innego wejścia. Przecież mogę tak zrobić. A widzicie, nie zadziała to. Nie zadziała to niestety. Poszukaj innego wejścia do bazy. A, tędy, wiem. Znaczy w San Andreas zawsze się tak robiło, że tutaj się przyjeżdżało freewayem, wysiadało się z niego i byłeś tam. What? To się da rozwalić? What? Pierwsze widzę, że da się to rozwalić. Kurde, tyle rzeczy nie wiem o San Andreas. Co tu się stało? A bez jaj, ciężarówka się zglitchowała. Było słychać strzały, wszyscy bronić się. <laughs> Troszkę się tutaj zgliczowała ciężarówka. Kieruj się do wytwórni klonów. Widzę doktorka. Doktorku. Dzień doberek. Klony. Won mi stąd. Nie wiem, czy tutaj... Nie, tutaj lepiej nie używać RPG, bo to jest taki mały teren i zaraz sam siebie rozwalę. Widziałem gdzieś tam klona. Bo. Klony. Spokojnie. O, jest tam życie i kamizelka. O. Bajo, bajo. Tutaj cisza. Chociaż nie, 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 coś widziałem. Widziałem klona. Bajo. Kamizelki kuloodporne raczej jeszcze nie biorę. Wezmę, jak będzie mi potrzebna. No tu, Turek. Jak odleciał! Widzieliście to? Co to za szatan był? Co nie tak? Spoko. Mogę go zabić przez tą szybę? Może to nie była szyba? Nie, to raczej nie jest szyba. Wow! Proszę mi tutaj tak nie wyskakiwać znienacka. O! Kolejna kamizelka kuloodporna, nice.
<laughs> Fajnie odlatują. Nie powiem. Fajnie odlatują. Dobra. Tutaj raczej jest... No niestety nieczysto. Idziemy dalej. Czysto. Tylko nie biorę tej kamizelki, bo jeszcze mi nie jest potrzebna. Czy to tutaj muszę się kierować? Chyba nie. Albo tak. To ja, wielki kok, <laughs> steruję tym gównem. Kto ty? Czemu mordujesz mój wielki kok? Uwierz w Boga, Goebbelsie. <laughs> Wielki kok. Stawaj do walki, to uwierzę w twojego Boga. <laughs> O, czyli wszystko wyjaśnione, kto stoi za tym Illuminati. <laughs> Wielki kok. <laughs> Nie ma co, ale świetny jest humor w tej misji. Mikołajek świetny zrobił humor. Wyjdź z bazy. No to biorę teraz kamizelkę kuloodporną. Wychodzimy z bazy. Mam nadzieję, że nikt tutaj mnie nie zaskoczy. A raczej wszystkich rozwaliłem tu, nie? No właśnie, wszystkich tu rozwaliłem. Nie, nie biorę Turka, bo może się coś zgliczować. Ja tam wtedy znam dobrze. Więc no, <laughs> idziemy dalej. To ciężarówkę wsysa. Szatan ją opętał. <laughs> Tą ciężarówkę. Dobra, lecim, lecim, lecim. Wychodzimy z tego syfu. Teraz trzeba wysadzić tą kupę gnoju. Racja. Zabierz ładunki wybuchowe. Postaw ładunki wybuchowe w właściwych miejscach. Ja nie muszę podkładać? Ale nie, i tak sobie podłożę. Tutaj też. Teraz tam. Oj, sprint mi się skończy, nie? Nie. No to dawaj, dawaj sprintem. Team. Chyba Tom? Nie, Team albo Tom. Kurde, zapomniałem, jak protagonista się tutaj nazywa w tej misji. A jestem zły. Tak, teraz się zmęczył. I tutaj też, tak? Dobra. Uciekaj z bazy. Ja sobie użyłem, teraz jeszcze raz wybuchnie. No a ci dalej siedzą sobie w oceaniku i wywalone, no. Ja to płacę wszystko. Za taką robotę, co oni robią, no. Patrz, jaki fajny wybuch i myślę, że to będzie chyba powoli koniec misji, nie? No i misja wykonana, więc mam nadzieję, że misja Mikołajka wam się podobała. Oceniajcie w komentarzach. No i co? No i ja lecę nagrywać kolejne odcinki z Dyą. Siemaneczko, eluwa, trzymajcie się. Cześć!